Złota Księga Bajek. Opowieści ze wszystkich stron świata. Wydawnictwo Wilga. MuzykanciZBremy. Dawno, dawno temu pewien stary osioł miał niedobrego pana. Któregoś dnia, doprowadzony do ostateczności grubiańskim traktowaniem, postanowił uciec. Kiedy dowiedział się, że w Bremie szukają śpiewaków do miejskiej orkiestry, pomyślał sobie, że ktoś, kto ryczy tak melodyjnie jak on, powinien zostać przyjęty. Po drodze spotkał wychudzonego i wyliniałego psa. Chodź ze mną, jeśli umiesz szczekać, to też dostaniesz pracę w orkiestrze, zobaczysz. W chwilę później bezdomne kocisko, które już nie bardzo radziło sobie z łowieniem myszy, przyłączyło się do nich i cała trójka posuwała się spokojnie w kierunku miasta. Mijali właśnie jakieś gospodarstwo i zatrzymali się na chwilę, by przyjrzeć się staremu kogutowi, który rozwinąwszy skrzydła, piał w niebo głosy. Ładnie śpiewasz, pochwalił go. Dlaczego właściwie jesteś taki wesoły? Wesoły? Jęknął kogut ze łzami w oczach. Chcą mnie wsadzić do garnka i ugotować ze mnie rosół. Śpiewam dzisiaj ile się da, bo jutro już będzie po mnie. Uciekaj razem z nami, zachęcał go osioł. Droga była daleka. Zapadła noc i czwórka przestraszonych zwierząt znalazła się w gęstym lesie. Nie wiedziały, czy iść dalej, czy schować się w jakiejś pieczarze i odpocząć. Nagle między drzewami pojawiło się światło. Stała tam mała, stara chałupa. Zwierzęta po cichu podeszły bliżej i postanowiły zajrzeć do środka. Osioł oparł się kopytkami o krawędź okna. Chcąc lepiej widzieć, pies wskoczył na grzbiet osłu, kot psu, a kogut sfrunął na grzbiet kota. Okazało się, że chałupa jest kryjówką bandy rozbójników. Widok jadła podniecił zgłodniałe zwierzęta. Kiedy osioł wsadził głowę przez okno do środka, lekko się zachwiał i to wystarczyło, by trzej towarzysze zwalili się na ziemię, przewracając lampę.
Światło zgasło i rozległ się potworny ryk osła, który szkłem z rozbitej lampy skaleczył sobie nos. Diabeł, diabeł! Krzyknęli przerażeni bandyci i pierzchnęli do lasu. A to, co pozostało z uczty, zjadła czwórka zwierząt. Ale niedługo potem, gdy osioł z przyjaciółmi układali się do snu, jeden z rozbójników ukradkiem wrócił do chałupy, z której nie dobiegał już żaden dźwięk, żeby zbadać, co się tam dzieje. Otworzył drzwi i trzymając pistolet w ręku, skierował się ku kominkowi. Jednak przez pomyłkę wziął świecące w ciemności kocie oczy za rozżarone węgle i chciał za ich pomocą zapalić świecę. Kot rzucił się jak oparzony z pazurami do twarzy bandyty. Człowiek upadł na psa, wypuszczając z ręki pistolet, który w tym momencie wystrzelił, a pies zatopił kły w łydce rozbójnika. Kiedy osioł ujrzał cień bandyty na tle drzwi, wierzgnął tak, że ten poleciał daleko za próg. W nogi! Wrzasnął bandyta. W nogi! Jakaś czarownica mnie podrapała, demon użarł w nogę, a potwór przyłożył kijem. Ale inni bandyci nie słuchali dalej, bo wzięli nogi za pas i uciekli, gdzie pieprz rośnie. Osioł, pies, kot i kogut bez większych przeszkód zajęli chałupę, a dzięki łupom zgromadzonym przez rozbójników mieli zawsze co jeść i żyli sobie dostatnio przez wiele, wiele lat. Przekład Katarzyna Zawadzka, czytała Yumi.